A co jeśli wszystko, co cię dziś trzyma w miejscu, jest tylko iluzją? A jeśli kurczowo trzymasz się łańcuchów, które już dawno zostały zerwane? Ile razy patrzyłeś na swoje życie, myśląc, że nie ma już wyjścia, że wszystko jest przesądzone i że zaczynanie od nowa nie wchodzi w grę? A co, jeśli właśnie teraz Bóg woła cię, byś zostawił to wszystko za sobą? Wielu ludzi wierzy, że niektórych błędów nie da się naprawić, że niektóre szanse pojawiają się tylko raz, że po przekroczeniu pewnej granicy życie jest już zapisane i nic nie można zmienić. Ale Bóg nie myśli w ten sposób. On nigdy nie stawia kropki tam, gdzie my uważamy, że wszystko jest skończone. To, co wydaje się końcem, może być w rzeczywistości punktem wyjścia do czegoś zupełnie nowego. Biblia przypomina nam o tej prawdzie w potężny sposób. W Księdze Izajasza czterdzieści trzy, osiemnaście, dziewiętnaście Bóg mówi: nie wspominajcie wydarzeń minionych, nie roztrząsajcie dawnych dziejów. Oto ja dokonuję rzeczy nowej. Już się rozwija, czy jej nie dostrzegacie? Ten werset nie jest tylko obietnicą dla ludzi sprzed wieków. On jest dla ciebie, teraz, dzisiaj. Może czujesz się uwięziony przez dawne błędy, złe decyzje, wspomnienia, które wciąż cię prześladują. Może twój umysł nieustannie przypomina ci wszystko, co poszło nie tak. Świat może mówić, że jest już za późno, że straciłeś za dużo czasu, że twoja szansa przepadła. Ale Bóg mówi coś zupełnie innego. On mówi, że czyni coś nowego. On nie chce, abyś żył przeszłością. On chce ci pokazać, że droga jest przed tobą i czeka, aż nią podążysz. Teraz pomyśl, jeśli Bóg wzywa cię do nowego początku, kto może cię powstrzymać? Czy twoja przeszłość jest silniejsza od Boga, który stworzył wszystko? Czy twoje błędy są większe niż Jego łaska? Jedyną osobą, która może zablokować ten nowy początek, jesteś ty sam, jeśli nadal będziesz trzymać się tego, co już nie istnieje. Problem polega na tym, że wielu ludzi słyszy to wezwanie, ale się waha. Patrzą na ruiny przeszłości, szukając powodu, by iść naprzód, nie dostrzegając, że powód jest tuż przed nimi. Bóg daje im nową szansę, ale ta szansa wymaga odpowiedzi. Czy jesteś gotów ją przyjąć? Przeszłość może cię czegoś nauczyć, ale nie może cię definiować. Bóg jest gotowy, aby uczynić coś nowego w twoim życiu, ale musisz zrobić krok. Musisz chcieć, musisz zaufać. Dziś może być dniem, w którym wszystko się zmieni. Dziś może być dniem, w którym przestaniesz oglądać się za siebie i wreszcie ruszysz naprzód ku przyszłości, jaką Bóg dla ciebie przygotował. Jeśli czujesz, że to przesłanie dotyczy właśnie ciebie, posłuchaj uważnie.
Bo to wezwanie nie jest przypadkowe. Bóg cię woła. Teraz pytanie brzmi, czy odpowiesz? Możliwe, że przez całe życie słyszałeś, że pewne okazje pojawiają się tylko raz. A może sam uwierzyłeś, że niektóre złe decyzje są nieodwracalne, że po przekroczeniu pewnej granicy nie ma już odwrotu. Ale taka logika nie ma zastosowania, gdy mówimy o Bogu. On nie jest Bogiem zamkniętych drzwi, lecz otwartych dróg. Gdy patrzymy na sposób, w jaki On działa, widzimy coś zupełnie innego niż to, do czego jesteśmy przyzwyczajeni w świecie. Tutaj ludzie osądzają, potępiają i odrzucają. Bóg odbudowuje. Tutaj błędy są postrzegane jako koniec drogi. Bóg widzi w nich szansę na przemianę. Tutaj drugie szanse są rzadkością. Dla Boga są one nieograniczone. Nie ma znaczenia, ile razy upadłeś. Nie ma znaczenia, jak długo tkwisz w tej samej sytuacji. Liczy się to, że Bóg wciąż cię woła. Gdyby się poddał, nie słuchałbyś teraz tego przesłania. Gdyby nie chciał, abyś zaczął od nowa, nie czułbyś tego poruszenia w swoim sercu. Często największą przeszkodą w rozpoczęciu na nowo nie jest Bóg, ale to, jak sami siebie postrzegamy. Wina, wstyd i strach próbują nas przekonać, że nie zasługujemy na drugą szansę. Przeszłość nas więzi, a zwątpienie paraliżuje. Ale Bóg nigdy nie postawił granicy swojemu przebaczeniu. Nigdy nie powiedział: dalej nie pójdę. Dowód na to znajdujemy w Lamentacjach trzy, dwadzieścia dwa, dwadzieścia trzy. Łaska Pana nie ustaje, Jego miłosierdzie nie ma końca. Każdego poranka odnawia się na nowo. Ten werset nie mówi o przebaczeniu od czasu do czasu, ani o ograniczonej miłości. Mówi o czymś, co odnawia się każdego dnia, bez wyjątku. Skoro Bóg daje ci nowy początek każdego poranka, kto może powiedzieć, że nie ma już nadziei? Skoro On patrzy na ciebie z miłosierdziem, dlaczego ty wciąż patrzysz na siebie z potępieniem? Co powstrzymuje cię przed przyjęciem tego, co On już ci ofiarował? Problem nie leży w Bogu, ale w naszej trudności, by uwierzyć, że coś nowego rzeczywiście może się wydarzyć. Ból i strach sprawiają, że zmiana wydaje się nierealna, obietnice odległe, a nowy początek niemożliwy. Ale to jest wielkie kłamstwo, które trzyma wielu ludzi w niewoli. Prawda jest taka, że Bóg już otworzył drzwi. Teraz potrzeba tylko twojej odwagi, by przez nie przejść. Jeśli On cię powołał, to już przygotował drogę. Jeśli obiecał nowy początek, to dlatego, że przyszłość nie będzie powtórzeniem przeszłości. Pytanie, które pozostaje, brzmi, czy jesteś gotów Mu zaufać? To, co wydarzyło się do tej pory, nie musi określać, dokąd zmierzasz. Wiele osób przez całe życie nosi ciężar, który Bóg już dawno zaoferował, by zdjąć z ich ramion.
Wina, żal i strach mogą stać się niewidzialnym więzieniem, uniemożliwiając dostrzeżenie tego, co jest przed nami. Ale przeszłość nie ma mocy, by ograniczyć to, co Bóg jeszcze może uczynić. Są tacy, którzy wciąż na nowo przeżywają swoje błędy, rozpamiętują złe wybory i czują się niezdolni do pójścia naprzód. Problem nie leży tylko w tym, co się wydarzyło, ale w sposobie, w jaki to interpretujemy. Wróg chce, abyś uwierzył, że twoja przeszłość unieważniła twój cel. Bóg natomiast chce, abyś zrozumiał, że twoje powołanie nigdy nie zostało anulowane. Myśli oskarżające często wydają się logiczne. Serce uparcie przypomina o tym, co się nie udało. Strach przed powtórzeniem dawnych błędów paraliżuje każdą próbę zmiany. Ale Bóg nigdy nie powołał nikogo do życia z oczami utkwionymi w przeszłości. On powołuje nas do chodzenia w nowości życia. Jest to jasno powiedziane w drugim liście do Koryntian pięć siedemnaście. Jeżeli więc ktoś pozostaje w Chrystusie, jest nowym stworzeniem. To, co dawne minęło, a oto wszystko stało się nowe. Ten werset nie mówi, że twoja przeszłość zostanie naprawiona. Mówi, że ona już minęła. To, co Bóg dla ciebie przygotował, nie jest tylko poprawką dawnych błędów. To coś zupełnie nowego. Nic z tego, co było, nie może unieważnić tego, co Bóg ma przed tobą. Żaden błąd nie jest na tyle wielki, by wymazać to, co On dla ciebie zapisał. Ale to ty musisz dokonać wyboru. Dopóki trzymasz się tego, co minęło, twoje ręce pozostają zamknięte na to, co Bóg chce ci dać. Trudność w pozostawieniu przeszłości wynika z fałszywego poczucia kontroli. Wielu wierzy, że pielęgnowanie dawnych wspomnień pomoże uniknąć kolejnych upadków. Ale prawda jest taka, że tego, co było, nie da się już zmienić. To, co można zmienić, to twoja decyzja o tym, co zrobisz teraz. Nowy początek, który Bóg oferuje, wymaga spojrzenia w przyszłość. To oznacza nie tylko zostawienie za sobą błędów, ale także tych przekonań, które mówią, że nigdy nie będziesz w stanie iść naprzód. Jeśli On powiedział, że czyni wszystko nowe, to dotyczy to również ciebie. Dziś masz możliwość życia bez kajdan przeszłości. Decyzja nie tkwi w tym, co było, ale w tym, co zrobisz od teraz. Skoro Bóg już ogłosił, że nadchodzi coś nowego, jaka będzie twoja odpowiedź? Bóg woła, ale nikogo nie zmusza. On otwiera drzwi, wskazuje drogę, wyciąga rękę, ale wybór zawsze należy do ciebie.
Nowy początek stoi przed tobą, gotowy do przeżycia, ale nikt nie może podjąć tej decyzji za ciebie. Wielu ludzi spędza życie, czekając na wyraźny znak z nieba, jakby potrzebowali dowodu, że nadszedł czas na zmianę. Ale prawda jest taka, że Bóg już na wiele sposobów objawił swoją wolę. Zaproszenie do nowego początku zostało złożone. Pytanie brzmi, czy jesteś gotów je przyjąć? Strach przed zmianą paraliżuje. Niepewność wobec przyszłości powstrzymuje wielu przed zrobieniem pierwszego kroku. Mało kto zdaje sobie sprawę, że brak decyzji to również decyzja. Ten, kto stoi w miejscu, także dokonuje wyboru. Wybiera, by pozostać tam, gdzie jest. Ta ciągła niepewność, ruszyć naprzód czy nie, często wynika z błędnego przekonania, że aby zacząć od nowa, trzeba być na to w pełni gotowym. Ale nikt nie czuje się gotowy na zmianę. Proces przemiany zachodzi w trakcie drogi, a nie przed jej rozpoczęciem. Bóg jasno wyraził swoją wolę wobec twojego życia. W Księdze Powtórzonego Prawa trzydzieści dziewiętnaście mówi: Biorę dziś przeciwko wam na świadków niebo i ziemię. Położyłem przed wami życie i śmierć, błogosławieństwo i przekleństwo. Wybierzcie więc życie, abyście żyli, wy i wasze potomstwo. Wybór między pozostaniem tam, gdzie jesteś, a wejściem w coś nowego zawsze należał do ciebie. Bóg nie chce, abyś był więźniem swoich ograniczeń, ale nie może zdecydować za ciebie. On może cię wezwać, ale to ty musisz odpowiedzieć. Wielu ludzi czeka, aż najpierw poczują wewnętrzną zmianę, zanim podejmą działanie. Chcą pozbyć się lęku, zanim zrobią krok. Ale odwaga nie pojawia się przed decyzją, rodzi się dopiero po niej. Wiara nie usuwa strachu, lecz nie pozwala, by miał on ostatnie słowo. Jeśli czekasz na absolutne poczucie bezpieczeństwa, by zacząć od nowa, możesz nigdy nie ruszyć z miejsca. Zmiana wymaga aktu zaufania. Nie musisz znać wszystkich odpowiedzi, wystarczy, że uwierzysz, iż to Bóg prowadzi ten proces. Jeśli będziesz wciąż odkładać te decyzje, twoje życie pozostanie takie samo, z tymi samymi ograniczeniami i tym samym ciężarem, który już dobrze znasz. Ale jeśli zdecydujesz się zaufać, Bóg zabierze cię tam, gdzie nigdy byś się nie spodziewał. Pytanie, które pozostaje, brzmi: skoro Bóg wzywa cię do czegoś nowego, dlaczego wciąż trzymasz się tego, co minęło? Wielu ludzi marzy o nowym początku, ale niewielu jest gotowych zrobić pierwszy krok. Proszą o zmiany, wołają o nowe możliwości, ale w głębi serca wciąż tkwią w tym samym miejscu, uwięzieni w tych samych nawykach, tych samych lękach i tych samych wymówkach.
Chcą czegoś nowego, ale nie podejmują działania, by to osiągnąć. Problemem nie jest brak okazji, ale opór przed opuszczeniem strefy komfortu. Zmiana wymaga wysiłku. Nowy początek oznacza rezygnację z tego, co znajome, nawet jeśli to, co znamy, wcale nam nie służy. Często tak bardzo przyzwyczajamy się do bólu i ograniczeń, że nieświadomie wybieramy stagnację, bo wydaje się bezpieczniejsza niż ryzyko czegoś nowego. Ale Bóg nie powołuje nikogo do bezruchu. On nie daje nowej szansy po to, byśmy pozostali tacy sami. Nowy początek, który On oferuje, wymaga działania. Prawda jest taka, że nie ma przemiany bez decyzji. Jeśli pragniesz nowego początku, musisz być gotów opuścić miejsce, w którym zawsze byłeś. To nie oznacza działania bez celu, ale zrozumienie, że posłuszeństwo przychodzi przed rezultatami. Często Bóg objawia kolejny krok dopiero wtedy, gdy odważymy się zrobić pierwszy. Biblia mówi o tym jasno. W liście Jakuba dwa dwadzieścia sześć znajdujemy kluczową prawdę. Tak jak ciało bez ducha jest martwe, tak też martwa jest wiara bez uczynków. Ten werset przypomina nam, że samo wierzenie w zmianę nie wystarczy. Trzeba jeszcze działać zgodnie z tą wiarą. Jaki jest sens wiedzieć, że Bóg cię woła, jeśli nic z tym nie robisz? Jeśli pragniesz, aby coś się zmieniło w twoim życiu, zacznij podejmować inne decyzje. Twoje kroki muszą być zgodne z twoją wiarą. Jeśli Bóg wzywa cię do nowego początku, ale ty uparcie trzymasz się tych samych dróg, jak możesz oczekiwać przemiany? Życie porusza się do przodu tylko wtedy, gdy podejmujemy decyzje. Jeśli wciąż będziesz czekać na idealny moment, na perfekcyjne okoliczności lub na pełne poczucie odwagi, czas minie, a nic się nie wydarzy. Najlepszy moment na działanie nigdy nie będzie jutro. Szansa na zmianę zawsze zaczyna się od teraz. Boże powołanie nie jest dla tych, którzy stoją w miejscu. On nie składa obietnic po to, byśmy tylko je podziwiali, ale po to, byśmy nimi żyli. Jeśli chcesz zobaczyć działanie Boga, musisz wyjść ze strefy oczekiwania i zacząć iść w stronę tego, co On już ci przygotował. Nic się nie zmieni, jeśli pozostaniesz w tym samym miejscu. To, co może się wydarzyć dziś, zależy od twojej decyzji. Skoro Bóg już wskazał ci kierunek, jedyne co pozostaje, to powstać i ruszyć za Nim. Jeśli Bóg wzywa cię do nowego początku, kto może cię powstrzymać? Żaden błąd z przeszłości nie jest większy niż Jego łaska. Żaden strach nie ma mocy, by go zatrzymać. To, co było, nie definiuje tego, co Bóg może uczynić teraz. Pytanie brzmi, czy nadal będziesz trzymać się tego, co minęło, czy zrobisz krok, by żyć tym, co Bóg dla ciebie przygotował?
Nowy początek jest już przed tobą, drzwi są otwarte, ale nikt nie może przejść przez nie za ciebie. Bóg nie chce, abyś tylko przetrwał. On chce, abyś żył pełnią życia, bez kajdan przeszłości, bez głosów mówiących, że jest już za późno, bez lęku przed kolejnym błędem. Dziś masz wybór do podjęcia. A jeśli tym wyborem będzie zaufanie Bogu i przyjęcie tego nowego początku, jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, zamknij oczy i módl się ze mną. Bóg czeka na twoją odpowiedź. Ukochany Ojcze, w tej chwili składam moje serce przed Tobą. Znasz każde moje myśli, każdy strach, który mnie paraliżuje i każde wspomnienie, które wciąż mnie obciąża. Wiem, że masz dla mnie plan, że przygotowałeś coś nowego, ale tak często czuję się niezdolny, by zostawić przeszłość za sobą. Dziś, Panie, postanawiam Ci zaufać. Wybieram słuchać Twojego głosu zamiast głosów winy, zwątpienia i lęku. Wiem, że moje błędy mnie nie definiują, bo Ty jesteś Bogiem miłosierdzia, Bogiem, który odnawia i przemienia. Skoro Twoje miłosierdzie odnawia się każdego poranka, to i ja mogę zacząć od nowa. Ojcze, proszę Cię, ulecz moje serce. Zdejmij ze mnie ciężar tego, co było. Daj mi siłę, by zerwać z tym, co mnie więzi, i odwagę, by podążać drogą, którą dla mnie przygotowałeś. Wiem, że nie mogę zmienić przeszłości, ale mogę powierzyć Ci moją przyszłość. Panie, jeśli jest we mnie coś, co wciąż powstrzymuje mnie przed tym nowym początkiem, objaw mi to. Jeśli są lęki, którym muszę stawić czoła, umocnij mnie. Jeśli są grzechy, które mnie jeszcze wiążą, oczyść mnie. Chcę być przemieniony przez Twoją miłość, chcę być odnowiony przez Twoją łaskę. Nie chcę już patrzeć wstecz z żalem, ale iść naprzód z nadzieją. Powierzam Ci moje plany, moje marzenia i wszystko, co kiedykolwiek sprawiło, że uwierzyłem, iż jest za późno. Niech moje życie będzie zgodne z Twoją wolą. Niech nie boję się stawiać kroków, które powinienem postawić. Niech moja wiara będzie silniejsza niż wszelkie wątpliwości. Dziękuję Ci, Panie, że jesteś Bogiem nowych początków. Dziękuję, że nawet wtedy, gdy tracę siły, Ty mnie podnosisz. Dziękuję, że niezależnie od tego, kim byłem, Ty powołujesz mnie do bycia tym, kogo stworzyłeś na swój obraz. Niech od dziś moje serce i mój umysł będą wolne. Nie chcę być już więźniem przeszłości, ale kimś, kto kroczy w nowości życia. Modlę się z wiarą, wiedząc, że już działasz, wiedząc, że ten nowy początek właśnie się rozpoczął. W imię Jezusa. Amen. Każdy nowy dzień to kolejna szansa, którą daje nam Bóg. Nic z tego, co było, nie może zmienić prawdy, że On wzywa cię do nowego początku.
Nie liczy się to, gdzie byłeś, ale kierunek, który wybierasz od teraz. Skoro Bóg ogłosił, że ma dla ciebie coś nowego, dlaczego wciąż trzymasz się przeszłości? Jeśli to przesłanie poruszyło twoje serce, rozważ subskrypcję kanału i zostawienie łapki w górę. Tutaj zawsze dzielimy się słowami, które umacniają wiarę i pomagają kroczyć bliżej Boga. To również sprawia, że ta wiadomość dotrze do większej liczby osób, które potrzebują nowego początku. Teraz napisz w komentarzu: przyjmuję nowy początek, który Bóg ma dla mnie. Wypowiedz to z wiarą, bo to, co Bóg rozpoczął, On jest wierny, aby dokończyć.